Baruch haba beshem Adonai, Halleluja. Baruch haba beshem Adonai, Halleluja. Baruch haba beshem Adonai, Baruch haba beshem Adonai, Błogosławiony, kto przychodzi. W imię Pana chwał. Błogosławiony, kto przychodzi w imię Pana chwał. Baruch haba Beshem Adonai, Baruch haba Beshem Adonai, Baruch haba Beshem Adonai, Baruch haba Beshem Adonai,
Szabat shalom. Mam nadzieję, że dobrze spędzamy ten czas wakacyjny, że przede wszystkim odpoczywamy, a tak naprawdę najlepszym odpoczynkiem, to zawsze tak było i zawsze tak będzie, będzie czas spędzony ze Słowem Bożym. A dzisiaj wracamy do trzeciej Księgi Mojżeszowej, tak zresztą obiecałem, a jak pewnie pamiętamy, ostatnio zatrzymaliśmy się na przepisach dotyczących czystości i nieczystości. Te zagadnienia pewnie nigdy nie były łatwym tematem, bo związane są, jakby na to nie patrzeć, z oceną.
Ktoś musiał człowieka zobaczyć, ktoś musiał go zbadać, później ocenić, no i osądzić. Ktoś czasami musiał go wykluczyć, odseparować od innych, a my raczej nie lubimy być oceniani, a jeszcze mniej sądzeni. Raczej wolimy sami oceniać, a jeszcze bardziej sądzić bez wcześniejszego zbadania, oceny tej, tej osoby i zbadania całej tej sytuacji. No niemniej jednak pewnie nie trudno się nie zgodzić ze stwierdzeniem, że właśnie te dokładnie czytania z tej księgi, czy nam się one podobały, czy mniej się nam podobają, te właśnie zagadnienia już dawno nie były tak bardzo aktualne. Już dawno nie mieliśmy takiej sytuacji, w której współczesny człowiek nie był tak bardzo świadomy ze swojej śmiertelności, ze swojej kruchości. Może dlatego właśnie ta pandemia tak mocno oddziałuje na naszą psychikę, bo dotyka najbardziej potrzebnych czynności życiowych, jakim jest oddychanie. Nie, nie tak dawno temu wszyscy fizycznie doświadczaliśmy izolacji i odseparowania społecznego, także te czytania są troszeczkę na czasie. No więc czytanie rozdziału trzynastego trzeciej Księgi Mojżeszowej, którego treść mówi o nieczystości z naciskiem właśnie na izolację i odseparowanie, może trochę człowieka zniechęcać, ale na szczęście przychodzi rozdział czternasty, który zaczyna się takim radosnym promykiem nadziei, którego tak bardzo wszyscy potrzebujemy, bo trędowatego, czyli nieczystego, można oczyścić i odnowić. Zresztą to ważna kolejność w kształtowaniu swojej świadomości jako wierzącego człowieka, bo prawdopodobnie tak jest już, że potrzebujemy wcześniej złej nowiny o sądzie, zanim będziemy mogli docenić dobrą nowinę o zbawieniu. Żydzi nie mieli lekarstwa na trąd, jeśli więc ofiara wyzdrowiała, był to dar Bożego miłosierdzia i łaski. Tej łaski oni często dostępowali, a równie często jej nie dostawali. O czymś takim mówił też Jezus. Zapisał to ewangelista Łukasz w czwartym rozdziale. Jezus mówił, że wielu było trędowatych w Izraelu w czasach proroka i Elizeusza. Żaden z nich nie został oczyszczony, z wyjątkiem Syryjczyka Namana.
Kroki oczyszczenia i przywrócenia trędowatego obrazują nam, co Mesjasz Jezus uczynił dla nas nieczystych. Czternasty rozdział trzeciej Księgi Mojżeszowej zaczyna się tak, tymi słowami. Pan przemówił do Mojżesza tymi słowy. Takie jest prawo dotyczące trędowatego w dniu jego oczyszczenia. Przyprowadzi się go do kapłana, kapłan zaś wyjdzie na zewnątrz obozu. Trędowaty przebywał poza, oba- poza obozem i nie miał do niego wstępu pod żadnym pozorem, pod żadnym pozorem. Wyróżniała go biała, łuszcząca się skóra, skłonna do bolesnego łuszczenia się i sączenia. Był inny, obcy. Nie dało się nie zauważyć trędowatego, bo ubrany był w specyficzne ubranie. Nie dało się nie usłyszeć trędowatego, bo zaopatrzony był w specjalny dzwoneczek, który informował wszystkich innych, że zbliża się do niego chory. Trąd może nie, oba- nie objawia się w naszym społeczeństwie w ten sam sposób, ale pojęcie inny bądź obcy, no niestety manifestuje się w pełni. Szczególnie w naszym niesamowicie podzielonym społeczeństwie. Zresztą ten podział też widoczny jest później na innych płaszczyznach społeczeństwa, również w Kościele. Paradoks tej sytuacji jest taki, że wszyscy kiedyś byliśmy oddzieleni, wszyscy byliśmy w sytuacji trędowatego, nieczystego. Wszyscy kiedyś byliśmy dalecy od społeczności Izraela i jego praw. To przypomnienie może być dla nas niezwykle pomocne w, dalszym, w dalszej drodze wierzącego człowieka. Trędowaty przebywał poza obozem, poza społecznością, no więc to kapłan musiał wyjść poza obóz, aby zbadać i ustalić, czy rzeczywiście chory został uzdrowiony. I w ten sam sposób Jezus przychodzi do nas, aby uzdrowić nas z choroby grzechu, albowiem Syn Człowieczy przyszedł szukać i zbawić to, co zginęło. Kiedy służył tu na ziemi, Jezus został nazwany przyjacielem celników i grzeszników. Samego siebie porównał jako, porównał siebie do lekarza pomagającego potrzebującym pacjentom. I teraz pamiętacie, co Jezus powiedział swoim uczniom w czasie wieczerzy paschalnej? Po tym, jak umył im nogi, powiedział do nich: błogosławieni będziecie, jeśli podobnie czynić będziecie.
Właśnie rozpoznanie sytuacji drugiego człowieka, kiedy potrzebuje pomocy, potrzebuje nadziei, wzywa nas do połączenia z nim. Co za tym idzie, jesteśmy wezwani do rozważania potrzeb każdej osoby, z którą się spotykamy, z taką samą powagą, z jaką służylibyśmy Bogu. Piotr pisał, że wierzący w Jezusa są narodem kapłanów. W kontekście tej historii określenie to sugeruje, że każdy z nas ma zaszczyt i obowiązek służenia Bogu, służąc naszym bliźnim. Kiedy kapłan stwierdzi, że chory został wyleczony z trądu, to rozkaże wziąć dla niego jako pragnącego się oczyścić dwa żywe czyste ptaki, kawałek cedrowego drewna, szkarłatny karmazyn i hizop. Potem kapłan rozkaże złożyć w ofierze jednego ptaka nad glinianym naczyniem ponad świeżą wodą. Ptaka zaś żywego weźmie wraz z kawałkiem cedrowego drewna, szkarłatnym karmazynem, karmazynem i hizopem i zanurzy je we krwi ptaka złożonego w ofierze nad świeżą wodą. Następnie pokropi siedem razy tego, który oczyszcza się z trądu, i uzna go za czystego. Ptaka żywego wypuści na pole. Osoba, która miała zostać oczyszczona, nie była jeszcze w stanie złożyć ofiary, nie mogła złożyć ofiary, nic nie przynosiła. Na ołtarzu nic nie było za nią ofiarowane. Przywrócenie do społeczności zostało formalnie osiągnięte przez niezwykły rytuał oczyszczenia. Był to symboliczny krok w kierunku przywrócenia społeczności z Bogiem. To wcześniej gnijące ciało powracało do życia, a hyzop, który pachniał, odbudowywał wyjątkowo nieprzyjemny zapach tej strasznej choroby. Nie ma nic powiedziane, co robiono z tymi wszystkimi rzeczami, które uczestniczyły w rytuale, po rytuale. Gliniane naczynie, częściowo napełnione wodą, prawdopodobnie po wszystkim było rozbijane, niszczone, inaczej mówiąc, było zapominane. Jeden z ofiarowanych ptaków był zabijany w taki sposób, by jego krew wymieszała się z wodą w tym naczyniu. W tej wodzie też maczano żywego ptaka z tymi wszystkimi rzeczami. Osobę, która miała być oczyszczona, spryskiwano siedmiokrotnie, podobnie, podobnie jak czyniono, czyniono to z okazji innej szczególnej uroczystości, o której uczyliśmy się, studiując czwarty rozdział tej księgi. I po tym wszystkim trędowaty uznany był za czystego. Żywy ptak był po tym wszystkim wypuszczany wolno. I próbując ocenić znaczenie tego obrzędu, musimy pamiętać, że dokładnie ten sam rytuał jest przewidziany dla oczyszczenia domu trędowatego. Cedr, szkarłat i hizop spalano razem z czerwoną jałówką, której prochy umieszczano w wodzie i która była później używana dla specjalnego oczyszczenia. Woda, krew, cedr i szkarłat są wymienione w liście do Hebrajczyków w dziewiątym rozdziale, a były one używane przez Mojżesza do kropienia Księgi Przymierza i ludu. Hizop był używany w różnych formach kropienia, a te dwa ptaki uczestniczące w tej ceremonii, którego jednego ofiarowano, drugiego wypuszczano wolno, to oczywista analogia z kozłami biorącymi udział w święcie pojednania w Jom Kippur. To tak jakby wszystkie ofiary i ceremonie składały się w tą jedną dotyczącą oczyszczenia jednej osoby. I po tych symbolicznych ceremoniach oczyszczenia było jeszcze dopełnione przez wypranie przez trędowatego ubrania, zgolenie włosów i wykąpanie się. Tak czytamy od ósmego wersetu. Ten natomiast, który się oczyszcza, wypierze swoje szaty, zgoli wszystkie swe włosy, umyje się w wodzie i będzie czysty. Potem może wejść do obozu, ale przez siedem dni będzie przebywał na zewnątrz swego namiotu. Siódmego zaś dnia ponownie zgoli wszystkie swoje włosy, głowę, brodę i brwi nad oczami. Słowem zgoli wszystkie swoje włosy, wypierze swoje szaty, umyje swe ciało w wodzie i będzie czysty. Oczyszczony mógł już wrócić do obozu, ale jeszcze nie do własnego namiotu. Ciekawe, prawda? Dlaczego? Działo się tak dlatego, że pełne przywrócenie trędowatego do jego rodziny było całkowicie zależne od wcześniejszego przywrócenia go do społeczności z Bogiem. To znaczy, że prawdziwy powrót do społeczności zaczyna się od przywrócenia społeczności z Bogiem. Jeśli tego nie robimy, a pewnie często tak jest, że wracamy bez pełnego pojednania, to cóż, no nasze powroty od czegokolwiek do czegokolwiek z reguły długo nie trwają. Po tej tygodniowej przerwie ten przywrócony do społeczności miał być ponownie całkowicie ogolony, miał on ponownie wyprać ubranie i ponownie się wykąpać. No więc powstaje pytanie, po co się myć, skoro kapłan już orzekł, że człowiek jest czysty?
To częste pytanie, które pada w kontekście chrztu, prawda? Po co te ceremonie? Jeśli uwierzyłem, a jest napisane, że kto uwierzył, zbawiony będzie, po co później wchodzić do tej wody i się zanurzać? Odpowiedź jest prosta dla obu tych pytań. Oczyszczony musiał, ze wskazaniem na słowo musiał, osobiście zastosować to, co Bóg powiedział. Jezus kil- mówi kilkakrotnie, jeżeli tego nie zrobisz, nie wejdziesz do królestwa. Jeżeli nie narodzisz się na nowo, jeżeli, jeżeli, takich jeżeli pojawia się aż osiem w Ewangelii Jana. No więc zbadany trędowaty był już ceremonialnie czysty i miał prawo mieszkać w obozie, ale potrzebował jeszcze oczyścić się osobiście i też praktycznie, żeby nadawał się do zamieszkania w obozie. Moi drodzy, móc przebywać, a nadawać się do przebywania w danym miejscu, to są dwie różne rzeczy. To są dwie różne rzeczy. Dobrze, żebyśmy o tym też pamiętali, zdawali sobie z tego sprawę. Może dlatego Paweł używa tego przykładu w drugim liście do Koryntian, gdzie pisze: oczyśćmy się od wszelkiej nieczystości ciała i ducha, doskonaląc świętość w bojaźni Bożej. W liście do Kolosan również przywołuje czternasty rozdział Księgi Kapłańskiej, kiedy porównywał nowe życie w Chrystusie do zmiany szaty. To jest ta praktyczna też zmiana człowieka. Nie tylko wewnątrz, ale to ta zmiana wewnątrz ma też zmieniać nas na zewnątrz. No więc były trędowaty był już czysty. No więc teraz mógł złożyć potrzebne ofiary. I te ofiary również są niezwykle interesujące. Ósmego dnia weźmie dwa baranki bez skazy, jedną roczną owieczkę bez skazy i trzy dziesiąte efy najlepszym, najlepszej mąki rozczynionej oliwą na ofiarę z pokarmów oraz jeden lok oliwy. Kapłan dokonujący oczyszczenia postawi człowieka, który się oczyszcza wraz ze wszystkim, co przyniósł, przed obliczem Pana u wejścia do namiotu spotkania. Następnie kapłan weźmie jednego baranka i złoży go w ofierze za przewinienie wraz z logiem oliwy. Złoży je Panu w ofierze kołysanej. Baranka zaś złoży w miejscu, gdzie składa się ofiarę za grzech oraz ofiarę całopalną, w miejscu świętym, gdyż podobnie jak ofiara za grzech, ofiara za przewinienie należy do kapłana. Jest ona największą świętością.
Potem kapłan weźmie nieco krwi ofiary za przewinienie i pomaże nią, nią płatek prawego ucha tego, który się oczyszcza, kciuk jego prawej ręki i wielki palec jego prawej nogi. Weźmie też kapłan nieco z logu oliwy i wyleje na swą lewą dłoń. W tej oliwie na swojej lewej dłoni zanurzy on palec prawej ręki i pokropi oliwą, którą ma na palcu, siedem razy przed Panem. Drugą częścią oliwy ze swojej dłoni pomaże kapłan płatek prawego ucha tego, który się oczyszcza, kciuk jego prawej ręki i wielki palec jego prawej nogi w tym miejscu, które wcześniej pomazał krwią ofiary za przewinienie. Resztę oliwy, która mu pozostanie na dłoni, rozetrze na głowie tego, który się oczyszcza, i tak kapłan dokona za niego przebłagania przed Panem. Następnie kapłan przygotuje ofiarę za grzech i dokona przebłagania za tego, który się oczyszcza ze swojej nieczystości, po czym złoży ofiarę całopalną. Złoży on na ołtarzu ofiarę całopalną oraz ofiarę z pokarmów i tak kapłan dokona za niego przebłagania, a on będzie czysty. A po raz pierwszy oczyszczony trędowaty przynosi sobie rzeczy niezbędne do dopełnienia jego pełnego i całkowitego oczyszczenia. Tutaj prawo też zatroszczyło się o, o tych, którzy no nie byli majętni, nie było ich stać na przyniesienie tych rzeczy i znacznie uszczupliło te, te przepisy, które, które ten oczyszczający musiał dopełnić. Prawo Boże zawsze było sprawiedliwe. Należało złożyć trzy ofiary: za przewinienie, za grzech i za całopalenie. To była nietypowa kolejność ofiar. Z reguły zawsze pierwszą ofiarą była ofiara za grzech. Obok tych wymaganych zwierząt na ofiary oczyszczony przynosił też olej do namaszczenia. Olej ten miał być wymachiwany z ofiarą za przewinienie jako jej poświęcenie Bogu. To było coś zupełnie nowego. Nigdy tego nie robiono w taki sposób. Tylko w ofierze związanej z zielonymi świętami, czyli Szawuot, cała ofiara była kołysana, ale w tym wypadku ofiara ta została umieszczona nie w rękach ofiarującego, jak jest w tym innym przypadku, ale w rękach kapłana. Jakie więc było znaczenie tego kołysania?
Oczyszczony trędowaty powracał do społeczności, po pierwsze z Bogiem, po drugie z ludem. Zanim jednak mógł on złożyć jakąkolwiek ofiarę, szczególnie za grzech, musiał on najpierw złożyć ofiarę za przewinienie jako znak przywrócenia do przywilejów wspólnoty, również do jej przymierza. Potrzebna była ofiara przed Panem, której oczyszczony nie dotykał, nie miał z nią kontaktu, aby dołączyć do społeczności Izraela i jego praw. Przywrócony trędowaty, przywróconego trędowatego dotykano krwią ofiary w taki sam sposób, jak to czyniono z kapłanami podczas ich konsekracji. Podobnie jest z użyciem tej, w tej ceremonii oleju. I znowu było to poświęcenie nie dla jakiejś szczególnej pozycji czy przywileju, ale po prostu, aby oczyszczony trędowaty ponownie stał się członkiem ludu wybranego, narodu, który nazywał się Królestwem Kapłanów, z którego został on tymczasowo wykluczony. Na koniec przyszło także całopalenie z jego przebłaganiem. I dalsze wersety rozszerzają znaczenie nieczystości na inne aspekty życia. Podobnie jest też z kolejnym rozdziałem. A to dlatego, że ten specyficzny charakter, charakter tej choroby stał się przykładem obrazującym, obrazującym to, jaki wielki wpływ ma grzech na nasze życie, na życie człowieka. Grzech rozszerzał się na ubrania, tak jak trąd, i na domy. I co niezmiennie ciekawe, te przypadki traktowano podobnie, jak to było z człowiekiem. Jest to ostrzeżenie przed grzechem i jego konsekwencjami. Trąd mógł pojawiać się ledwo zauważalnie jako małe odbarwienie na ścianach domostwa. Później przenosił się na ubrania, a w końcu na ciało. Ta kolejna kolejność, o której teraz mm, powiedziałem, oczywiście jest umowna, może być oczywiście zupełnie inna, ale mam nadzieję, że ze mną się zgodzicie, mechanizm zawsze będzie taki sam. Wszystko zaczyna się niepozornie i niewinnie. Od małej lampki wina, od niewinnego fil-, fli-, flirtu. I nawet nie wiemy kiedy. Przychodzi czas, kiedy budzimy się poza społecznością z rodziną i Bogiem. Pamiętacie Lota? On spojrzał w kierunku Sodomy i ta ziemia wydawała mu się jak Eden, jak ziemia Egiptu. I tak rozbijał swoje obozy coraz bliżej tego miasta, coraz bliżej, aż w końcu w nim zamieszkał.
Trąd bezcześcił wszystkich, którzy mieli z nim kontakt. Jest to żywy obraz zanieczyszczającego wpływu grzechu. Nawet jeśli nie wierzysz, jakimś cudem oglądasz tą lekcję, możesz to słowo grzech nazwać jak chcesz, nie zmienia to mechanizmu upadku człowieka. Paweł do Koryntian pisał: nie łudźcie się, złe towarzystwo psuje dobre obyczaje. No więc kiedy zdamy sobie sprawę ze swojej prawdziwej sytuacji, najlepszym rozwiązaniem będzie poszukać pomocy u kogoś, kto może pomóc. A pomoc jest gotowa i żywa. Bo jak kapłan dla oczyszczenia, dla oczyszczenia trędowatego wyszedł poza obóz i tam został i rozmawiał z trędowatym w celu jego oczyszczenia, tak Chrystus opuścił swoje mieszkanie w niebie i przyszedł do nas grzeszników, aby oczyścić nas z grzechu. Te symbole oczyszczenia z trądu i przebłagania łączą się w ceremoniał związany z ponownym wejściem trędowatego do komunii z Bogiem. Krew i woda są stale połączone w oczyszczeniu według prawa Bożego. W przypadku trądu, tak jak i we wszystkich innych przypadkach. I bez względu na to, jaka może być ta podstawowa prawda, na której opiera się ten obraz, jej kulminacyjny punkt osiąga w rzeczywistości oczyszczenia z grzechu dokonanego przez Chrystusa na krzyżu, za ciebie i za mnie. Z jego boku wypłynęła krew i woda oczyszczenia świata. Jan pisał w pierwszym liście: Jezus Chrystus jest tym, który przyszedł przez wodę i krew. Przyszedł nie tylko przez wodę, ale przez wodę i krew. Duch natomiast składa o tym świadectwo, ponieważ Duch jest prawdą. Duch, którego symbolem i obrazem jest olej, składa o tym świadectwo. Te czytania dużo wyjaśniają z tego, co Jezus zrobił dla każdego z nas na krzyżu. Dzięki Niemu możemy zostać oczyszczeni. To On wychodzi do nas. To On chce się spotkać z nami w miejscu, w którym jesteśmy, po to, żebyśmy mogli wrócić do społeczności z Bogiem. Także na zakończenie może kilka słów, kilka ogłoszeń. Do końca wakacji takich lekcji jeszcze zrobimy kilka, tak żeby przynajmniej tą obiecaną przeze mnie Księgę Mojżeszową, trzecią Księgę Mojżeszową dokończyć.
W ostatni weekend sierpnia, ale to jeszcze te wszystkie, wszystkie informacje będą znajdowały się na, albo na naszej stronie, albo, albo na stronie facebookowej. Odbędzie się spotkanie w kaplicy S H Puławska, ponieważ będziemy mieć gości z Ameryki. W tym okresie będzie odbywać się dosyć duża ewangelizacja w Warszawie, której też jesteśmy w jakiś tam sposób częścią. Także oglądajcie naszą stronę, zaglądajcie do, na stronę internetową albo na, na media społecznościowe. Również na naszej stronie poślij mnie kropka org pojawiła się nowa zakładka newsletter. Jeśli ktoś z Was byłby zainteresowany, jeśli bylibyście zainteresowani otrzymywaniem od nas listów modlitewnych albo listów z małym, z krótkim przesłaniem albo jakąś informacją raz na jakiś czas, nie chcemy tego, nie chcemy Was zasypywać in-, informacjami, listami, bo pewnie dostajecie ich bardzo dużo od innych też, to proszę Was, kliknijcie, zapiszcie się. Można bardzo łatwo się też wypisać. Także jeszcze raz dziękuję za Wasze modlitwy, dziękuję za Wasze wsparcie i życzę Wam wszystkim dobrego czasu wakacyjnego. Odpoczywajmy. Odpoczywajmy z Panem. Szabat shalom.